Paweł Oksanowicz, witajcie w programie Bizon, biznes odpowiedzialny i nowoczesny w Muzo F M. Dzisiaj będziemy mówić o kobiecie w drodze do pracy, o drugiej edycji programu aktywizacji kobiet, który nazywa się W drodze do pracy, z udziałem Doroty Strosznajder, pełnomocnik do spraw społecznej odpowiedzialności w firmie Henkel,
Dzień dobry.
z panią Agnieszką Kram, Fundacja Miejsce Kobiet,
Dzień dobry.
i z panią Beatą Tymków, uczestniczką projektu W drodze do pracy, jedną z tych osób, które skorzystały na programie i znalazły swoją pracę.
Dzień dobry.
Co to za program W drodze do pracy?
Jest to program skierowany do kobiet, które pozostają dosyć długo już poza rynkiem pracy. My żeśmy sobie przyjęły taką umowną dosyć termin, że chciałybyśmy zaproponować ten program, uczestnictwo w tym programie kobietom, które są poza rynkiem pracy od co najmniej roku. Chodzi o to, że wówczas zdecydowanie w takiej, to już jest dłuższy okres pozostawania poza rynkiem pracy, jeżeli temu towarzyszą nieudane wcześniejsze próby znalezienia pracy, to rzeczywiście jest to moment, kiedy mocno spada samoocena i jak gdyby szansa również na znalezienie pracy czy utrzymanie jak gdyby entuzjazmu w sobie do dalszego szukania pracy może u niektórych dziewczyn spadać. Dlatego też program W drodze do pracy oferujemy kobietom pozostającym długo, co najmniej rok poza rynkiem pracy i jest to program realizowany w województwie mazowieckim dla kobiet, które są, mają średnie albo wyższe wykształcenie.
Ile kobiet wystartowało w programie, a ile z nich znalazło już swoje miejsca pracy?
W tej chwili mamy już osiemdziesiąt pań, które wzięły udział w projekcie i czterdzieści jeden procent z nich poszło do pracy, więc to jest naprawdę bardzo dużo. Same jesteśmy zaskoczone naszymi efektami.
Powiedzmy o tych miejscach pracy, które panie znalazły. Czy to jest samozatrudnienie, czy znajdują pracę w, w dużych korporacjach, czy wręcz odwrotnie w małych firmach, czy może decydują się na umowę o dzieło, czy też umowę zlecenie?
To jest bardzo różnie. Rzeczywiście, tak jak mówiła Dorota, to są osoby, które nie pracują już rok, a tak naprawdę to jest umowne, ponieważ wiele z nich nie pracuje lat pięć, dziesięć, a są takie co piętnaście i dwadzieścia. Więc y, powrót na rynek pracy to jest właściwie każda forma zatrudnienia. I one są bardzo różne. Są to umowy o dzieło, różne działalności artystyczne. Są panie, które zakładają własną działalność. Tutaj mamy Beatę, która, która współzałożyła spółdzielnię socjalną, więc w ogóle zupełnie taką nową rzecz. I są osoby, które rzeczywiście wracają do korporacji, do firm mniejszych, większych, do swojej branży, które lub które znajdują w ogóle zupełnie inne zatrudnienie.
Podajmy przykłady kobiet, które znalazły swoje miejsca pracy.
Dobrze, to podam dwa przykłady, to są takie najświeższe. Jedna z dziewczyn, która właściwie nie pracowała nigdy, zajmowała się wychowaniem dwójki dzieci, jest po trzydziestce.
Poszła na kurs księgowości, to był taki obszar jakichś tam jej kompetencji, doświadczeń wcześniejszych ze studiów. No i rzeczywiście właśnie tutaj z pomocą Henkla, który współpracuje również z Stowarzyszeniem Otwarte Drzwi, udało się zorganizować płatny staż dla niej, więc dla niej to jest wspaniałe wejście na rynek pracy, taka możliwość rzeczywiście praktycznego sprawdzenia swoich umiejętności. Tam jest bardzo przyjazne środowisko, więc ona jest niezwykle szczęśliwa i wiem, że dla niej to jest wielka szansa. I druga, moja ostatnio ulubiona opowieść o osobie, która również nie pracowała, jest sporo po pięćdziesiąt plus, więc to już jest trudny moment faktycznie. I właściwie, kiedy była młodą kobietą, adoptowała najpierw jedno dziecko, potem drugie dziecko, które było niepełnosprawne i praktycznie ostatnie dwadzieścia parę lat zajmowała się tymi dziećmi. Ostatnio osiemnaście synem, który wymagał nieustającej opieki. Wyprowadziła go świetnie. Mąż zajmował się zarabianiem na dom, no i w tej chwili chciała na ten rynek pracy wrócić. Z punktu widzenia pracodawcy absolutna przerwa, dwudziestoparoletnia, no kompletna dyskwalifikacja. Długo pracowałyśmy, szukałyśmy rzeczywiście tego, co ona mogłaby robić, no i tak naprawdę stwierdziłyśmy, że no, największa jej kompetencja, jest w ogóle wspaniałą, cudowną, radosną osobą i największa jej kompetencja dokładnie polega na tym, co robiła, czyli opieka nad niepełnosprawnymi. Ten temat ma opracowany w lewo i w prawo, jest w tym świetna i jakoś chciałyśmy ją wtopchnąć i faktycznie udało jej się znaleźć pracę. Jest w tej chwili, pracuje normalnie, etatowo, jest w tej chwili opiekunką osoby niepełnosprawnej, jest niezwykle szczęśliwa. Dziewczynka, myślę, trafiła naprawdę również wspaniale, mając ją. Jest to w odpowiednich dla niej godzinach, ponieważ jeszcze trochę tym synem opiekować się popołudniami musi, więc takie naprawdę cudowne rozwiązanie um, wydawało się prawie niemożliwe, a się pojawiło. Są osoby, które zajmują się działalnością artystyczną, które zajmują się grafiką, są osoby, które piszą, są osoby, które mm, zajmują się księgowością, spedycją, P R-em, finansami, więc jest to bardzo szeroki zakres.
Teraz zwracam się do pani Beaty, która jest uczestniczką projektu, tak jak powiedziałem, w drodze do pracy i zdaje się, że rozpoczyna swoją działalność gospodarczą. Proszę powiedzieć, jak długo pozostawała pani bez pracy?
Tak naprawdę nigdy w życiu nie pracowałam. To znaczy,
Brzmi to dosyć prowokująco, a wręcz ciekawie.
wróć, całe życie pracowałam, nie będąc nigdy zatrudniona na podstawie umowy o pracę. Mam trzech synów i właściwie całe dorosłe życie zajmowałam się domem, wychowywaniem dzieci, ale też działalnością społeczną. Założyłam stowarzyszenie, współpracowałam trochę z agencjami reklamowymi i eventowymi. I kilka lat temu, kiedy uznałam, że dzieci są już na tyle samodzielne, że nie jestem im potrzebna, chciałam zająć się pracą na pełen etat. No i okazało się, że nie jest to łatwe. Znaczy rynek pracy nie był mi w stanie nic zaoferować, a trochę też w którymś momencie myślałam, że, że powody leżą po mojej stronie, że ja jestem kompletnie nieprzystosowana do rynku pracy.
Kiedy pojawiła się taka samoocena?
Mniej więcej półtora roku przed rozpoczęciem projektu.
Proszę powiedzieć, w jaki sposób pani trafiła na program?
Ja szukałam takiego projektu. Wertowałam y, różne strony w internecie. Y, to trwało dosyć długo, około pół roku. Tak się zdarzyło, że moja koleżanka wiedziała o tym, że szukam właśnie czegoś takiego, usłyszała w radio, y, że taki program rusza. Nie usłyszała żadnych informacji konkretnych, ale opowiedziała mi o tym, że taki program jest, więc już wtedy tydzień mi zajęło, znalazłam.
Jak wyglądały zajęcia?
Zajęcia były bardzo różne. To, co było takie najważniejsze, to znaczy to był taki najważniejszy chyba element tych zajęć, to tak zwany spadochron. Taki rodzaj warsztatów polegający na określeniu własnych kompetencji, ich przydatności w różnego rodzaju zadaniach, ale o tym to pewnie Agnieszka powie najwięcej.
Tak, rzeczywiście spadochron to jest element projektu. W ogóle jakby bardzo duża część tego projektu jest nakierowana na działalność psychologiczną. Ja jestem psycholożką, tym się zajmuję, ponieważ to wynika z naszych obserwacji, że rzeczywiście nie chodzi o to tylko, żeby dać jakieś konkretne narzędzia, umiejętności czy kursy zawodowe. To jest zdecydowanie za mało. To może być na końcu. Natomiast to, co jest potrzebne osobom, które pozostają poza rynkiem pracy kilka, kilkanaście lat, to bardzo duża doza wzmocnienia, poczucia właśnie swoich kompetencji, odbudowania ich, poczucia własnej wartości, w ogóle takiej możliwości, możliwości tego, że ten rynek pracy jest, ja do niego mogę wrócić, nadaje się, mam mu bardzo dużo do zaoferowania. No i między innymi temu służą zajęcia psychologiczne oraz spadochron, który już jest takim bardzo konkretnym kursem. On się odbywa w ogóle na całym świecie i rzeczywiście jest bardzo, bardzo ciekawy, gdzie się określa swoje kompetencje na podstawie różnych przeszłych swoich doświadczeń zawodowych i życiowych. Nie tylko one muszą być zawodowe, a następnie te kompetencje próbuje się przełożyć na konkretne zatrudnienia, na możliwość właśnie zaistnienia na, na rynku pracy. I rzeczywiście po takim, to trwa tydzień, jest niezwykle intensywny, w ogóle cały projekt jest bardzo intensywny, ale nagle jakby przychodząc, myślą sobie panie, że właściwie co ja umiem, no nie wiem, zmieniać pieluchy i tam gotować kaszkę, a naprawdę po spadochronie już wiadomo, że umie się mnóstwo różnych rzeczy.
Czy firma miała wpływ na program, na warsztaty, które odbywały się w ramach W drodze do pracy?
To znaczy, chyba w największym stopniu mieliśmy wpływ na pomysł, żeby taki projekt, w taki projekt się zaangażować. To, o co nam chodziło, chodziło nam o znalezienie partnera społecznego, który będzie w stanie nam skutecznie pomóc przygotować program dla kobiet pozostających długo, czy też nie potrafiących się odnaleźć na rynku pracy z różnych powodów. I w ten sposób, jak gdyby szukając, trafiliśmy na Fundację Miejsce Kobiet, która tego typu doświadczenia także w projektami unijnymi przed kilku laty miało i we współpracy z Fundacją Kobiet byliśmy w stanie opracować blisko trzymiesięczny program warsztatów dla kobiet, które pomagają im odnaleźć po pierwsze siebie, a po drugie siebie na rynku pracy.
I no, jesteśmy tak naprawdę, gdyby skuteczność tego programu przerosła nasze oczekiwania, dlatego że mając na uwadze jakieś tam standardy europejskie, które mówią, że w ciągu pół roku po zakończeniu programu sukces jest wtedy, jeżeli, Agnieszka popraw mnie, odnajdzie się na rynku pracy dziesięć procent kobiet. My mamy tą skuteczność zdecydowanie większą w tej chwili ze z całej jak gdyby grupy osiemdziesięciu kobiet, która od października dwa tysiące trzynastego roku brała udział w tych warsztatach. Ostatni skończył się w grudniu dwa tysiące czternastego, więc przez te niecałe półtora roku wzięła udział w warsztatach. No, ponad czterdzieści procent wróciło już na rynek pracy.
Dorota Strosznajder, pełnomocnik do spraw społecznej odpowiedzialności w firmie Henkel, Agnieszka Kram, Fundacja Miejsce Kobiet i Beata Tymków, uczestniczka projektu, o którym mówimy, projekt, który nazywa się W drodze do pracy. Wracam do pani Beaty. Proszę pochwalić się tym, czym pani będzie się teraz zajmować.
Za dwa, trzy tygodnie rusza kawiarnia, którą będę prowadziła razem z dwiema innymi uczestniczkami projektu, z Magdą Walińską i z Magdą Chęć-Nogalską i jeszcze z dwiema innymi osobami, które dołączyły do nas później. Będzie to klubokawiarnia, będzie się nazywać Święty Spokój. I wszystko to będzie w ramach działania Spółdzielni Socjalnej z Brzucha Kojota. Nazwa naszego przedsiębiorstwa też jest inspirowana częścią projektu.
A dokładnie, może pani nam powiedzieć, co było inspiracją? Co takiego działo się na zajęciach, że nagle pojawił się tam jakiś kojot?
Agnieszka Kram czytała nam bajki.
Jakie bajki?
Indiańskie. <laughs> Naprawdę.
O kojocie. Który?
Jedna z nich jest o kojocie i o światełku, małej gwiazdce, która zapomniała o tym, żeby migotać i w związku z tym wpadła w tarapaty, została połknięta przez kojota. No i tam właśnie w tym brzuchu kojota w straszliwej ciemności już nie miała wyjścia i musiała sobie przypomnieć całą swoją moc i kim jest. I zaczęła świecić. I to była taka metafora, która pomagała nam zacząć świecić.
Porozmawiamy jeszcze o tym, co powiedziała pani Dorota, że zaledwie dziesięć procent na świecie takich programów wykazuje swoją skuteczność, natomiast w Polsce to czterdzieści procent. Co takiego się stało, że jesteśmy lepsi?
Nie, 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 nie wiem, czy dziesięć procent na świecie. dziesięć procent to są wymogi, do tej pory tak było w różnych projektach czy w projektach unijnych. To, co sprawia, że ten projekt jest taki skuteczny, no myślę, że on jest bardzo kompleksowy. Myśmy go oparły już na wielu, wielu latach naszych doświadczeń i na właśnie tutaj współpracy z firmą Henkel. Bardzo duża część zajęć to są zajęcia psychologiczne, tak jak mówiłam, takie, czyli które dają siłę do tego, żeby na ten rynek pracy wrócić. Bardzo fajną częścią tego projektu rzeczywiście była, była ta nasza współpraca, która polegała na tym, że wolontariuszki z firmy Henkel przychodziły do nas, przyszły do nas, były wspólne spotkania, potem my z uczestniczkami też poszłyśmy do firmy, więc to też jakby tak trochę zmieniło dynamikę tego projektu.
dając poczucie osobom, które w nich uczestniczyły. My nawet byłyśmy też tym zaskoczone, nie spodziewałyśmy się, że to będzie miało aż taki wpływ, czy aż takie oddziaływanie, ale rzeczywiście dziewczyny mówiły o tym, że to poczucie, że właśnie z tego wielkiego świata, od którego się czują takie oddzielone i nie mogą tam wrócić, no przyszedł ktoś z tej wielkiej firmy, w ogóle zauważył ich istnienie i zaczął z nimi rozmawiać, zaprosił i jakby zrobił coś specjalnie dla nich. To też było bardzo, bardzo wspierające i motywujące. No bardzo duża część zajęć to są zajęcia w ogóle, które, które tworzą silne więzi i są oparte na pracy z grupą, co daje bardzo silną motywację. Więc myślę, że wszystkie te czynniki razem sprawiają, że rzeczywiście dziewczyny do tej pracy ruszają.
Wolontariuszki z firmy Henkel, ile ich było?
Chyba prawie trzydzieści. W pewnym momencie straciliśmy rachubę, dlatego że w każdej kolejnej edycji, a mieliśmy tych edycji cztery, nowe dziewczyny jak gdyby albo te same, albo nowe zgłaszały się. Więc ja do pewnego momentu zaczęłam, liczyłam bardzo skrupulatnie, ale w pewnym momencie chyba po, gdzieś tam straciłam rachubę, ale myślę, że to było około trzydziestu kobiet z Warszawy, które zaangażowały się w, w relacje, w budowanie relacji z dziewczynami spoza rynku pracy. I tam były obopólne korzyści, trzeba powiedzieć. Myśmy robili taką ankietę wśród naszych pań uczestniczek, wśród naszych wolontariuszek, co one myślą w ogóle o tym projekcie, jak one się czują, biorąc w nim udział. I to, co było bardzo, bardzo takie ważne, to jest to, że one z jednej strony czuły się potrzebne, ale z drugiej strony też jak gdyby do nich docierało ogromnie to takie poczucie satysfakcji, że one same dużo w życiu, dużo w życiu również osiągnęły, ale z drugiej strony były w stanie podzielić się swoim doświadczeniem i pokazać, że nie ma rzeczy niemożliwych, tak? Że wszystkie jesteśmy kobietami, wszystkie mamy dzieci, domy, obowiązki i że i udaje się to połączyć, dlatego że najczęściej pytania, które padały ze strony naszych dziewcząt, uczestniczek projektu, było tak naprawdę, jak to wszystko razem pogodzić. No i dostały żywe, że tak powiem, wzorce osób, które mówiły, no dobra, idealnie nie jest, ale się daje. I wydaje się, że to było bardzo wspierające.
Czy te relacje pomiędzy pracowniczkami pani firmy a uczestniczkami projektu polegały na czymś w rodzaju uczeń-nauczyciel, czy też na przykład mentor, uczestnik?
My to nazywaliśmy mentoringiem, ale tak naprawdę pierwszy, pierwszy moment, kiedy dochodziło do spotkania się dziewczyny z fundacji, dziewczyn z Henkla, następował na terenie fundacji, więc dziewczyny z projektu były w zdecydowanie lepszej, powiedziałabym, sytuacji, bo były już ze sobą zgrane po co najmniej dwóch czy trzech tygodniach zajęć i w tym momencie dopiero osoby z Henkla na zupełnie nowe i nieznane sobie teren dochodziły. I to było szalenie ważne. I tam Dochodziło tak naprawdę do wymiany doświadczeń. Podzielone na nieduże grupy musiałyśmy porozmawiać ze sobą na temat trudnych momentów w życiu. I to budowało pewien rodzaj zaufania i takiego zrozumienia w grupie kobiet, które wydaje się, że no, pochodzą z dwóch różnych światów, ale wtedy, kiedy zaczynamy rozmawiać na tematy naprawdę ważne, okazuje się, że wszystkie jesteśmy takie same i dla wszystkich nas te same wartości są ważne. I, i to pozwalało, wydaje się, rzeczywiście na osiągnąć taką dużą szczerość komunikacji. I ten efekt końcowy, o który nam chodziło, żeby dziewczyny z projektu poczuły się ostatecznie wzmocnione i wyszły z taką wiarą, kurczę, no chyba się jednak da. To nie są rzeczy niemożliwe.
Dzisiaj w programie Bizon, Biznes Odpowiedzialny i Nowoczesny w Muzo F M mówimy o programie W drodze do pracy. Mówimy o kobietach, które potrafią dzięki pewnej inicjatywie dużego biznesu i organizacji pozarządowej znaleźć, odnaleźć się na trudnym, przecież wszyscy to wiemy, rynku pracy. Pod koniec naszego spotkania będę mieć dla Was konkurs. Pięknie pachnący konkurs, tyle, tyle na razie zdradzę. Teraz wracam do, do pani Beaty Tymków, która będzie prowadzić kawiarnię o jakże wspaniałej nazwie Święty Spokój na warszawskim Gocławiu. Co ze wszystkich elementów programu zdecydowało o tym, że pani postanowiła założyć kawiarnię? Czyli który, który z elementów był najmocniejszy w pani przekonaniu?
O tym, że chciałabym założyć kawiarnię, klubokawiarnię, wiedziałam jeszcze przed przystąpieniem do projektu, tylko wątpiłam w to, czy po pierwsze, czy dam radę, czy mam wystarczające kompetencje. Wiedziałam też, że nie zrobię tego sama, że potrzebuję to zrobić z kimś. Nie wiedziałam z kim. I jeszcze taki drobny szczegół, kompletny brak jakichkolwiek środków finansowych na tego rodzaju przedsięwzięcie. I udział w projekcie rozwiązał właściwie te wszystkie problemy, bo znalazłam osoby, z którymi teraz re- realizuję to zadanie. Dowiedziałam się, że nie święci garnki lepią, więc spokojnie poradzimy sobie. Też w czasie trwania projektu Agnieszka podsunęła pomysł, żeby to zrobić w ramach spółdzielni socjalnej, a spółdzielnia socjalna może ubiegać się o środki finansowe na, na rozpoczęcie działalności. Wszystko się poskładało. Henkel sfinansował mi szkolenie dla baristów, więc w ogóle poczułam się już prawie ekspertem w tej dziedzinie.
Czy to jest tak, że założenie spółdzielni socjalnej i prowadzenie kawiarni układa się jak po sznurku?
To jest bardzo trudne przedsięwzięcie. Od momentu, kiedy z koleżankami postanowiłyśmy, że bierzemy się za, za pracę, od momentu, kiedy złożyłyśmy wniosek do sądu o rejestrację spółdzielni, minął równiutko rok. I to był rok naprawdę ciężkiej pracy, zderzania się z różnymi przeciwnościami typu, typu przepisy prawa. Problemem było zbudowanie zespołu, bo spółdzielnia socjalna to przynajmniej pięć osób. To jest bardzo trudne. Dużym problemem było też dla nas znalezienie odpowiedniego lokalu, który spełniłby nie tylko nasze wymagania, ale też wymagania Urzędu Pracy, który wypłaca środki na, na rozpoczęcie działalności.
Porozmawiamy teraz o tych paniach, które niestety, ale wciąż pozostają poza, poza rynkiem pracy, czyli o tych prawie sześćdziesięciu procentach, bo jak powiedzieliśmy, czterdzieści kilka znalazło pracę. Teraz co się dzieje z tymi kobietami, które niestety, ale no, wciąż nie mają zajęcia? Dlaczego tak jest?
Na przykład sytuacja domowa kobiet jest taka, że z jednej strony no niby chcą wrócić na ten rynek pracy i niby mają wsparcie w domu, ale kiedy już w domu, czyli w partnerze, tak, rodzinie, no ale kiedy już do tego dochodzi, że one do tej pracy, pracy mają wrócić, okazuje się to bardzo trudne, bądź niemożliwe, bądź yy, jest im to wręcz zakazywane. Duża część to jest rzeczywiście motywacja i tego, w jakim one są osobiście momencie, psychologicznie. Czasem okazuje się, że są to głębsze problemy, które dopiero w ogóle wynik- wychodzą w trakcie trwania projektu i że trzeba się troszkę inaczej nimi zająć i że bardzo dużo zależy od motywacji. I moje doświadczenie jest takie, że ja to powtarzam zawsze dziewczynom na zajęciach, że po prostu widzę to, bo naprawdę widzę, że bardzo różne osoby na ten rynek pracy wracają po tych naszych zajęciach, więc że jeżeli ktoś naprawdę chce i naprawdę bierze udział w stu procentach zajęć i robi to wszystko, co my, jak, tak jak my to prowadzimy, to wróci na rynek pracy.
Myślę, że niektóre kobiety przyszły do tego programu z takim oczekiwaniem, że wezmą udział w, w zajęciach, zostanie na nich wykonana jakaś, jakaś praca, ale one nie będą musiały się potem zmierzyć z tym, czego naprawdę potrzebują i czego naprawdę, naprawdę chcą. To znaczy na przykład coś takiego jak warsztat dotyczący rozmowy kwalifikacyjnej. Można się tego świetnie nauczyć i świetnie potem wypaść na rozmowie kwalifikacyjnej. Tylko pytanie, czy my zawsze chcemy podjąć pracę po takiej rozmowie. Znaczy my na warsztacie dowiedziałyśmy się, że rozmowa kwalifikacyjna to nie jest tak, że my mamy na, na niej dobrze wypaść. Rozmowa kwalifikacyjna to jest sytuacja, w której my też wybieramy pracodawcę. Dużo było takich elementów, które wymagały weryfikacji, takiej głębokiej weryfikacji tego, co jest dla nas ważne.
Jaka jest rola biznesu w ogóle w tym obszarze, czyli obszarze kobieta wraca do pracy po, załóżmy, urlopie macierzyńskim?
No, przede wszystkim fajnie było, gdyby ta praca czekała na kobietę i żeby gdy, fajnie by było, gdy, żeby za każdym razem w każdej firmie dało się w ten sposób zorganizować pracę pozostałych pracowników, a żeby to miejsce pracy na kobietę czekało. Więc to jest niewątpliwie bardzo ważne i myślę, że w mniejszych firmach również wyzwanie. To trzeba sobie powiedzieć jasno i wyraźnie. Z drugiej strony myślę, że w dużych firmach jest to z drugiej strony dosyć łatwe do zorganizowania. Tym bardziej, że istnieją i są dopuszczalne, tak? To jest kwestia jak gdyby wyboru, czy też umowy pomiędzy pracownikiem a pracodawcą, także różne elastyczne formy zatrudnienia, które powodują, że na koniec na liczba pracowników nie do końca musi się równać liczbie etatów, które są, istnieją w firmie. Tak? Istnieje przecież, istnieją tego typu rozwiązania, jak dzielenie się jednym stanowiskiem pracy. U nas w firmie też tego typu rzeczy bywają wykorzystywane.
A na przykład jakim stanowiskiem dzielą się pracownicy, pracowniczki?
To było stanowisko u nas w firmie, to jest takie stanowisko, wiem jeden tego typu przykład, stanowisko w ramach działu H R. Jedne osoby, jedna, jednym stanowiskiem są podzielone dwie dziewczyny i na początku był nawet tak tutaj ich, że one musiały pracować na, na zakładkę, żeby sobie przekazywać jak gdyby, ale potem jak gdyby ta machina tak zaczęła fantastycznie ruszyła, że dziewczyny właściwie się nie widywały, natomiast zostawiały sobie i w ruchu ciągłym, bym powiedziała, proces się, proces się toczył. Ale to jest też kwestia możliwości rozpoczynania pracy wcześniej albo później, rozwiązań typu tak zwany home office, czyli praca z domu. To są najróżniejsze tego typu rozwiązania, które powodują, że kobiety często, bo to bez względu na to, jak bardzo byśmy chcieli sobie wyobrażać, że nasze społeczeństwo jest równouprawnione, to mimo wszystko na kobietach zwykle w takiej w większości rodzin jednak trochę większa, trochę większa część niż połowa obowiązków domowych spada. W związku z tym tego typu rozwiązania pomagają kobietom łączyć życie zawodowe z życiem osobistym i po prostu jednak pracować, czy też utrzymać więź z pracą, nawet wtedy, kiedy dzieci są jeszcze stosunkowo małe.
Taka świadoma postawa pracodawcy, czy wynika z strategii biznesowej?
No to musi wynikać gdzieś tam, znaczy najlepiej, kiedy jest to zapisane. My, my w, u nas w firmie istnieje taka globalna, chciałoby się powiedzieć, światowa kampania, która się nazywa Work-Life Flexibility Campaign. Jest to kampania promowania wśród kadry menedżerskiej, bo to jest szalenie ważne, że pracownik to może i chcieć, natomiast ogromnie dużo zależy od tego, czy jest rodzaj przyzwolenia w szefie, ażeby pracownik korzystał z pewnych elastycznych form zatrudnienia. I my w naszej firmie mamy taką kampanię, tak jak powiedziałam, kampania promująca elastyczne formy zatrudnienia, kampania światowa, gdzie szefowie mogą wchodzić, podpisywać się i na tyle, na ile pozwala dane stanowisko pracy, rzeczywiście pracownikowi to tego typu elastyczne formy zatrudnienia w różnych, w różnych wariacjach oferować. I myślę, że jest to bardzo ważne. To na pewno nie da się zrobić z, z poniedziałku na wtorek, tak? Podejmujemy decyzję, że teraz w firmie wszyscy pracują elastycznie, ale budowanie świadomości i praca jak gdyby na organizmie firmy, menadżerach jest to szalenie ważne, z dobrym efektem dla pracowników.
Na ile nasze szanse na rynku pracy zależą od determinacji, a na ile od mechanizmów wspomagających?
W przypadku kobiet, takich kobiet, które za- założyły rodziny, powstaje jeszcze jeden problem, o którym tutaj nie było mowy. Kobieta, decydując się na pracę, ma troszeczkę inne oczekiwania niż, niż załóżmy młoda osoba świeżo po studiach. Jeżeli ma swoje dzieci, swój dom powierzyć jakimś obcym ludziom, na przykład, nie wiem, opiekunce do dziecka albo wychowanie dziecka powierzyć instytucji typu żłobek, przedszkole, to praca y, musi spełniać y, wtedy jej y, oczekiwania nie tylko dotyczące satysfakcji finansowej, też musi być jakoś ważna, y, musi być warta tego, żeby kobieta chciała oddać część y, ważnych rzeczy w swoim życiu. I może z tego powodu też wy, y, wynika to, że kobietom trudniej znaleźć pracę. Kobiety też, y, mówimy o kobietach powiedzmy dojrzałych. Bywa też tak, że takie osoby nie chcą uczestniczyć w rywalizowaniu z młodymi osobami. Nastawione są już na inne wartości w pracy, na współpracę na przykład. A coraz częściej obserwujemy, że nawet małe, małe firmy są tak skonstruowane, że stawia się na nich, w nich na, na, na rywalizację, a nie na budowanie zespołu.
I jeszcze dwa słowa dosłownie o programie, czyli W drodze do pracy. W jaki sposób on się zmieniał, bo mamy już trzecią edycję.
Projekt od początku jest tak dobrze skonstruowany, że naprawdę niewiele w nim zmieniałyśmy, bo on jest po prostu oparty na już naszych doświadczeniach. Trochę w ostatniej edycji dodałyśmy rzeczywiście zajęć, spotkań indywidualnych, coachingu indywidualnego, troszkę większy nacisk na to położyłyśmy. Natomiast sama ta struktura działa naprawdę dobrze, czyli są zajęcia psychologiczne, warsztaty, jest spadochron, są, jest, są spotkania indywidualne z doradcą zawodowym, jest trening autoprezentacji, pisania C V, trening um, rozmowy kwalifikacyjnej i właśnie ten coaching indywidualny plus spotkania z dziewczynami z Henkla i dla części osób kursy zawodowe. I to jest taka główna część projektu, trwająca dwa i pół miesiąca. Natomiast później dziewczyny jeszcze przez dwa i pół miesiąca, trzy, to zależy, mają rodzaj grupy wsparcia, spotykają się już znacznie rzadziej, ale przychodzą, jakby wspieramy je dalej w tym procesie powrotu na rynek pracy.
Na koniec naszego spotkania jeszcze bardzo miła propozycja ze strony jednej z uczestniczek programu. Pani Dorota przyniosła ze sobą upominki w postaci kosmetyków do pielęgnacji włosów i teraz te kosmetyki są dla Was. Wystarczy napisać mail na adres bizon małpa muzo kropka f m po to, aby te kosmetyki zdobyć. Tutaj zrobimy sobie takie małe zawody. Kto szybciej to zrobi, ten ma największe szanse na zdobycie tego upominku. bizon małpa muzo kropka f m. Ja chciałbym gorąco podziękować za tę świetną rozmowę, za wprowadzenie nas w temat programu. No i za kawałek życia, ponieważ pokazaliśmy też również tutaj, jak ten program działa w praktyce, no i jak rozpoczyna się, że tak powiem, drugie swoje życie zawodowe. Dorota Strosznajder, pełnomocnik do spraw społecznej odpowiedzialności w firmie Henkel. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja tylko powiem, że następny program rusza od początku października i już od września będziemy czekać na osoby, które będą chciały zgłosić swój akces i uczestnictwo do programu.
Pani Agnieszka Kram, Fundacja Miejsce Kobiet. Dziękuję.
Dziękuję. Dodam do tego, co powiedziała Dorota, że na stronie fundacji jest formularz, można go wypełnić, w w w kropka miejsce kobiet kropka p l, przysyłać swoje zgłoszenia. We wrześniu robimy rekrutację do nowej grupy.
I pani Beata Tymków, uczestniczka projektu, jest jedną z osób, która skorzystała na programie, założyła kawiarnię Święty Spokój. Ile będzie kosztowała kawa u pani?
Zależy jaka kawa. Dobrze będzie kosztowała.
Dobrze, miejmy nadzieję, że mało będzie kosztowała.
Dobrze.
Paweł Oksanowicz, serdecznie Wam dziękuję i zapraszam do słuchania programu Bizon, Biznes Odpowiedzialny i Nowoczesny w kolejny weekend w Muzo F M. Bye bye.